Okay, relax, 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 relax.
Spokojnie, spokojnie.
Good boy. It's okay.
Good boy.
It's okay.
Strzałka wbita.
Yeah, we got the dog in now.
Ratownicy poddają narkozie tygrysa, który doznał urazu łapy i zębów na skutek wpadnięcia w potrzask.
Relax.
Skoro stwierdzono problem z oddychaniem, lekarze muszą go zbadać.
We are watching in case he has any reactions, because cats are very sensitive to drugs.
Obserwujemy, czy nie dozna reakcji alergicznej. Koty są bardzo wrażliwe na ten lek.
They can have um, uh, seizures, and they can start frothing at the mouth.
Może doznać wstrząsu, zacząć toczyć pianę z pyska albo
They can start choking on their own saliva.
How long a window does this dosage of anesthesia buy us?
zachłysnąć się własną śliną. Ile mamy czasu?
twenty minutes.
Dwadzieścia minut.
Okay, twenty minutes to get him into the
Razem z
Correct.
operating theater.
przeniesieniem na stół?
To get him out, put him on the stretcher, move him to our X-ray, put him on the table, and get him on gas.
Tak. Żeby go wyjąć, przenieść na nosze, prześwietlić, położyć na stole i podać mu gaz.
So I would like to check his reflexes now.
Sprawdzę odruchy.
Yeah, yeah, let's check his reflexes. Are you watching his eyes?
Obserwujesz oczy?
Eyelids moving?
Powieki drgają?
Whiskers moving? No.
A wibrysy?
Pupils dilated?
Źrenice rozszerzone?
This blindfold will prevent him from getting stimulated visually.
Zasłona na oczy uniemożliwi mu odbieranie bodźców wzrokowych i wcześniejsze wybudzenie.
Okay. It'll just reduce the chances of him coming out of anesthesia, getting excited.
It's a precaution. Okay. I'm thinking this blindfold buys us a few extra seconds <laughs> if he wakes up.
Czyli dzięki niej będziemy mieć ciut więcej czasu.
Okay. So let's get that stretcher.
Bierzemy nosze.
Okay.
Yeah, stretcher is ready.
Gotowe.
All right, guys, tiger coming out.
Wyjmujemy tygrysa, bądźcie ostrożni.
Be careful.
I am terrified.
Boję się.
There's absolutely nothing between us.
Nie mamy żadnej ochrony.
Wild. We're eager to get him into the operating theater as quickly as possible so that we don't have a tiger who comes awake.
Ale emocje. Chcemy go przenieść na salę operacyjną jak najszybciej, żeby nie zdążył się wybudzić.
He is heavy as hell.
Ciężki jak diabli.
Okay.
Guys, we're short on time.
How
Mamy mało czasu.
We have to constantly keep a watch on the time.
Musimy stale się pilnować.
It is stable.
Jest stabilny.
stable. All right, let's get him moving.
Przenosimy go.
Are we ready?
Gotowi?
Okay.
Do góry.
Lift.
Yep.
We've got to use what we have.
Musimy przenieść go ręcznie.
That is manpower. All right, slowly.
Powoli.
This is one heavy tiger.
Potwornie ciężki tygrys.
He's so heavy.
We're gonna weigh the tiger first.
Najpierw go zważymy.
It's five hundred pounds. Good job.
Ćwierć tony.
Okay, head in first.
Pięknie. Najpierw głowa.
We're almost there.
Już prawie jesteśmy.
Hold on tight.
It's X-ray.
Prześwietlenie. Zanim zbadają płuca, muszą najpierw prześwietlić całego tygrysa.
Ready?
Poczynając od klatki piersiowej.
We're gonna do an X-ray to check what his insides are looking like, as well as his paw, which has been helping him for a while.
Prześwietlamy go, żeby sprawdzić stan zdrowia i zobaczyć, dlaczego nie staje na jednej łapie.
This is the first time you've been able to X-ray the paw.
Prześwietlacie ją po raz pierwszy? Tak.
Right paw.
Ratownicy mają nadzieję, że prześwietlenie pozwoli też wyleczyć łapę tygrysa.
Having a five hundred pound tiger in front of you in that operation theater is a massive job.
Ćwierćtonowy tygrys to nie lada wyzwanie. Moi ludzie operują sprawnie i wszystko przebiega gładko, ale to ciężka praca, ogromne ryzyko i bardzo niebezpieczne przedsięwzięcie.
One thing that I think my veterinary team is extremely guilty of is to make it all look very easy, but it's a lot of work, it's a lot of risk, and it's a very dangerous procedure.
How many minutes do we have left before he wakes up?
Ile czasu do wybudzenia?
We are running close, probably have another five or six minutes.
Mamy może pięć minut.
Okay.
We might have to do a booster dose.
Trzeba podać drugą dawkę.
This is worrying.
Mam nadzieję, że się nie wybudzi.
I hope he doesn't start coming out.
Is that sound the tiger waking up?
Czy to odgłosy wybudzania?
I hope not.
Oby nie.
Go and check.
Let me check.
Sprawdź.